Cześć, witam was w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj będzie o walentynkach, powiem kilka słów. A tak ogólnie to tam na dole przycisk, nie zapomnij zasubskrybować kanału i też y, polubić moją stronę facebookową Kula Super. No a ja już nie przedłużam i zapraszam was do oglądania. A więc tak, tak jak to wszyscy wiedzą, był taki ktoś jak Święty Walenty. To był biskup. I odtąd się wzięła nazwa tego walentynki. Jest to co prawda święto zakochanych. Yy, no walentynki między innymi dla mnie, yy, dla innych wielu moich znajomych, no to są jest smutne święto, no. No tak, no niestety, no. Ale yy, jeśli masz drugą połówkę lub po prostu jesteście w związku małżeńskim, to ja wam życzę udanych walentynek. Życzę twojemu ukochanej, ukochanemu udanych walentynek i długiego życia w związku. To to ja wam życzę. No i jeszcze ciekawostka jest taka na temat walentynek, że w Czechach obchodzą walentynki dwa razy w roku. Dokładnie to pierwszy raz obchodzą czternastego lutego, a drugi raz pierwszego maja. Nie wiedziałem, że tak jest nawet. Mm. Jeszcze jakby coś, to ja mówię, że akurat nie mam dziewczyny, ale yy, tak jak mi to jedna osoba mówiła, walentynki yy, można powiedzieć do osoby, to, że można składa się życzenia osobie, której się kocha. Innym słowem. No i y, ja mam przyjaciółki, więc akurat y, wszystkie przyjaciółki moje, te, które są dla mnie najważniejsze, bo wszystkie są dla mnie ważne, ja was pozdrawiam i życzę wam udanych walentynek. A tak jeszcze za wczoraj, jeszcze jak pozdrowić, to, e, to dziękuję y, wam, y, wam dziękuję za złożone wczorajsze życzenia urodzinowe mi. Bardzo wam dziękuję. Czy toście złożyli y, za pomocą Facebooka czy Messengera. Bardzo wam dziękuję i życzę wam miłego dnia. No i miłych walentynek przede wszystkim. Cześć!